Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Otoczony barykadą puzli, które przez lata ukazywały się na naszym rynku. Puzli, które kiedyś były zwykłym przedmiotem do zabawy, z biegiem czasu stały się mrocznym przedmiotem pożądania licznej rzeszy kolekcjonerów komiksu. Dzisiaj mamy wyjątkową okazję wesprzeć projekt na Kickstarterze firmowany przez Fundację Kreska imienia Janusza Christy. Projekt, który ma być reedycją klasycznego puzla Szanty, dotychczas wydanego w największym rozmiarze 600 elementów, a dzisiejszy projekt, do którego wsparcia Państwa namawiam, to jest puzzle w rozmiarze 1000 elementów. 1000 elementów przedniej dobrej zabawy. W układanie puzla, w którym znajdziemy liczne smaczki, które dostrzeże wprawne oko puzzlomaniaka. Także polecam Państwa uwadze tą inicjatywę, sam ją wspieram i namawiam gorąco do tego, aby dać jej szansę i wesprzeć ją. Dziękuję. Kurwa, może odleci.